Witam ponownie po kilkumiesięcznej przerwie na kanale. I postanowiłem, że zacznę od kilku małych zmian, takich jak zmiana awatara z ziemniaka na jajko oraz zmienienie niku z Kinimoda na Jajuś sześćdziesiąt dziewięć, żeby lepiej pasował do reszty. Następną rzeczą, jaką chciałbym zmienić na tym kanale, to jest content. Dotychczas pojawiały tutaj się animacje lub jakieś pojedyncze gameplaye. Z gameplay tak za bardzo nie jestem zadowolony. Ale od teraz chciałbym się przerzucić na
A S M R suszącej się trawy. Mikrofon blisko, słychać szum wiatru, odgłosy przyrody. Czyli ChatGPT mi sugeruje, abym poszedł dotknąć trawę. No to tak jak słyszeliście, od jutra będziecie mieć A S M R suszącej się trawy, co ktokolwiek to jest.
A jeszcze jedno. Pig, oddawaj serwer.